Witam wszystkich serdecznie na naszych śniadaniach z programowaniem. Dzisiaj mamy edycję backendową. W składzie ja, Tomasz Gański.
Cześć, witajcie, Marcin Kwiatkowski, Tech Lead z Just Join IT.
No ja też Just Join IT, więc <laughs> tak się dobraliśmy. Powiedz mi, czy ty kiedyś chciałeś zrobić dokumentację w readme? Czyli...
Tak, ja uważam, że wszelkiego typu, tak jakby nazwijmy to pisemne, diagramowe rzeczy, które mogą ewoluować, no nie wiem, jak to nazwać, wiesz, bo dokumentacja to jest jedna, czasami są na przykład jakieś jeszcze ustalenia projektowe, czasami są jeszcze jakieś, wiesz, inne rzeczy, gdzie musisz faktycznie coś zanotować, nie, więc ja tak jakby rozszerzam teraz dokumentację i jak dla mnie właśnie repozytorium jest najlepszym miejscem, żeby takie rzeczy zawrzeć. Dlaczego? Bo nie tylko programiści, wiesz, mogą tak jakby wspólnie na tym pracować, mogą być zmiany. To jest coś, co ja bardzo lubię, że na przykład jeżeli jest wprowadzana jakaś zmiana do dokumentacji, do, nie wiem, podejścia w projekcie, do narzędzi, które mają być wykorzystywane, jakiś w ogóle reguł, to tworzymy pull requesta, tudzież merge requesta i po prostu dajemy approve'y, tak? Czyli teoretycznie podpisujemy się pod tą zmianą, no i to jest takie, no też fajne, bo to działa dwustronnie, nie?
Mhm, tak i...
Więc jak najbardziej tak. Ja jestem za tym, że tam powinna trafiać dokumentacja.
Okej. Tak, bo jednym dla mnie koronnym przykładem jest to, że dokumentacja jest bardzo często przestarzała, nieaktualna tak naprawdę i to jak z komentarzami. Jak ma być nieaktualny komentarz, to lepiej, żeby w ogóle nie pisać tych komentarzy, bo one tylko cię wprowadzają w błąd, nie?
Tak. Wiesz co, a propos tego, że jest nieaktualna, ja kiedyś słyszałem takie powiedzenie, że Confluence to jest nic innego jak write and forget, nie? <laughs> I wiesz, te strony na Confluence na przykład to już są w ogóle martwe, nie?
No. Ja się pod tym podpisuję jak najbardziej, więc zawsze lubię i tak część na przykład endpointów są narzędzia i korzystamy z nich wszyscy, które generują nam dokumentację, tak? Piszemy jakiś komentarz, żeby zdokumentować jakieś endpointy, tam się generują te swagi, tak? Zapomniałem nazwy, akurat mi teraz wypada, nieważne, ale jeden jest zamiar. Według mnie dokumentacja, jeżeli już jest, to powinna być jak najbliżej kodu. Jeżeli tego nie ma, tak, to masz nagle dwa niby pull requesty. W ogóle czy możesz w swoim repozytorium do dokumentacji robić te pull requesty? No nie, nie możesz, więc to, co mówisz, PR-y i to, że to jest bardzo blisko kodu. Czyli jak coś zmieniam, to od razu można powiedzieć, ale nie zmieniłeś w dokumentacji. Się to synchronizuje. Możesz od razu powiedzieć, ej, ale jak to zmieniłeś, to tu jeszcze musisz zmienić, bo dokumentacja jest teraz nieaktualna, nie?
Tak, dla przyszłych pokoleń, nie? Żeby lepiej było pracować, nie?
Dla przyszłych. Tak. Więc ja jestem za tym, nad wiele plików readme tam je połączyć i fajnie, fajnie to wygląda i działa. Ale miałem zawsze jeden problem, bo tak zrobiliśmy duży wstęp do tego, ale news o czym jest.
Moje bolączka z markdownami i z readme kończyła się, kiedy ja musiałem coś narysować, zrobić jakiś diagram, jakieś połączenie, pokazać jakąś relację
Najczęściej co? Draw.io i wklejamy <laughs> i
wklejamy, ale powiem ci, że mi się zdarzyło jeszcze inaczej, że ktoś pisał w ASCII. Na zasadzie, wiesz, strzałeczek, rysował grafy i tak dalej.
Fuck. Naprawdę? Takie rzeczy też? No to.
Bardzo mi się to podobało, fajne, ale jak miałem to zmienić, to powiedziałem, no co ty chcecie, żebym teraz rysował w ASCII, <laughs> naprawdę?
Nie, no bez przesady.
Więc takie rzeczy też mi się zdarzyły w moich projektach poprzednich.
Ja jestem w szoku, że ktoś to faktycznie w ASCII też takie rzeczy rysował.
No, jak ktoś pochodzi z DOSa, to jak najbardziej, ale jest na to odpowiedź.
No ale.
Jest na to odpowiedź, nazywa się tutaj biblioteka Mermaid, gdzie my tylko rysujemy powiązania A strzałka B, B strzałka C i odpalamy tooling, żeby na podstawie tego readme narysował nam graf i wstawił.
Właśnie widzę. Ale to jest tak jakby charakterystyka działania Markdowna w GitHubie, na GitHubie.
To ogólnie to nie, to jest zewnętrzny tooling, nie?
Tylko u nich, czy w ogóle?
Czyli ty piszesz to tak readme i potem dajesz tooling, który wyczytuje tą część i zamienia to, podmienia dynamicznie, czyli generowany jest readme.
Tak, jak najbardziej rozumiem, ale aha, czyli to jest, a bo widzę, bo dajesz trzy tiki i wtedy Mermaid i wtedy on rozumie, że.
Tak, i potem jak masz tooling Mermaid, coś tam, w Yarnie.
A teoretycznie istnieje szansa, że to z GitHuba wypłynie jeszcze gdzieś na inne ten? To jest cecha nowych Markdownów, czy bardziej tego, co jest na GitHubie?
Nie. Nie, to nawet nie jest tak. To jest po prostu tooling, tak jak jest SCSS, tak? I CSS.
A, o to chodzi, dobra, czyli coś na zasadzie.
Translated. Jest transkrypcja tego na readme.
Dobra.
Po prostu tak często jest, że jeżeli chcesz nowe cechy mieć w programie, to jakby dobudowujesz nowe narzędzie, które wygeneruje ci te readme, więc jakby z readme generuje się nowe readme. <laughs> Tylko już z obrazkiem.
Ale to naprawdę bardzo fajnie wygląda.
Nie, to wygląda świetnie i oprócz takich grafowych powiązań masz też pipeliny, czyli wiesz, te takie strzałeczki, ten komunikuje się z tym, tu odpowiedź, takie rzeczy.
Wow.
<laughs> Nie wiem, czy rzeczywiście mówisz wow, czy to było aktorskie wow.
Ej, nie, nie, serio, nie, serio, serio. Wiesz co, bo ja popatrzyłem, ja z grubsza patrzyłem na te diagramy na początku, te grafy można by powiedzieć bardziej, i spoko, ale nie przeskrolowałem do pipeline'ów, a jednak nieraz jest potrzeba, żeby pokazać, co się z czym komunikuje, kiedy.
To wejdź, wrzuciłem link samego narzędzia, tam jest jeszcze więcej możliwości, jestem w szoku. Tam są nawet, słuchaj, charty możesz robić. Jakbyś chciał coś pokazać na charcie, no to też ci wygeneruje timeline'y, pipeline'y, timeline'y, charty. Niesamowite możliwości ma to narzędzie. I ja go nie znałem, co troszeczkę mi głupio, bo to ma 43 tysiące gwiazdek. Nie mało ten projekt.
No to jest sporo, to jest sporo.
To jest sporo, to jest już dobrze usytuowany projekt.
Ale dlaczego ktoś pisze w ASCII? A, to pewnie do tej naszej.
<laughs> No.
<laughs> Jak są narzędzia takie jak Plant UML, co jest stricte do UML-a, ale można inne diagramy też robić, które mogą robić diagramy.
Plant UML, nie znam.
Ja nie znam, ale pytanie.
Ja się zawsze bronię przed UML-ami, już podczas studiów się broniłem.
Tak, ale pytanie, czy na samym końcu otrzymujesz na przykład grafikę z tego Plant UML-a? Bo to samo na przykład z Draw.io możesz zrobić, nie? A, bo.
Jest mniej więcej, okej, ja już wszedłem na ten projekt Plant UML, rzeczywiście masz w formie tekst na diagram.
No. Mhm.
Ogólnie to, o czym tu mówimy, bardzo mi przypomina LaTeXa.
No.
Masz, po prostu opisujesz, jaki dokument ma być wygenerowany, tak?
Ja uwielbiałem LaTeXa, nie? To po prostu.
No jak ktoś lubi, tak jak ja, napisałem magisterkę w LaTeXu, trochę płakałem, ale to jest świetne do pracy właśnie z Gitem.
Ach. Tak naprawdę na uczelni cały czas w LaTeXu piszą.
A, to nie wiem.
Nawet dokumenty, te wszystkie, wiesz, wzory matematyczne, dużo prościej jest to ograć, nie?
A, no, wzór matematyczny zdecydowanie. Więc to jest coś takiego. Rzeczywiście, jakbym znał tego narzędzia, o którym tu mówiłem, Plant UML, to myślę, że z tego można skorzystać.
Mhm.
No jest teraz tooling wokół samego readme do zrobienia, ale to jest fajne rozwiązanie, fajna, fajna alternatywa, więc super, że ktoś tutaj nam wskazał.
Super.
Trzymajcie się, hej, dzięki.
Cześć.
Cześć.